Zaczynamy sobie z Javą, z pierwszą lekcją. W poprzedniej lekcji, w tej lekcji zerowej dowiedzieliśmy się, że wszystko w Javie siedzi w klasach. I tak będziemy tutaj sobie właśnie działali. Tutaj z lewej strony mamy już wszystkie lekcje do końca kursu. To się prawdopodobnie troszeczkę pozmienia, dlatego że będę chciał dorzucić parę, parę nowych rzeczy. Ale jak będzie wyglądało przeważnie, jak będzie wyglądała przeważnie nasza pojedyncza lekcja? No będzie wyglądało to tak, że mamy tutaj pakiet, tutaj lekcja jeden, no i po kolei wszystkie lekcje. I w tym pakiecie będziemy mieli klasę main i będziemy mieli klasę zadanie. W klasie zadanie jest tylko opis zadania, które należy wykonać po, po danej lekcji. Mamy tą naszą klasę main. To, co już mówiłem w poprzednim filmiku, w Javie wszystko siedzi w klasie. Czyli mamy public class main, mamy tutaj klasę. W tej klasie siedzi nam metoda public static void main. Tu ma jakieś swoje parametry i co najważniejsze, klamerka to początek jej ciała. Jak sobie tu kliknąłem na klamerkę, to tu na końcu pojawi mi się druga klamerka. Co będziemy chcieli zrobić w ramach, w ramach tej, w tej lekcji? Zaczniemy sobie od tego, co w Pythonie osiągaliśmy prostym poleceniem print. Tutaj mamy system kropka out kropka println, czyli println, i w nawiasie podajemy tekst, który ma zostać wypisany. No jak sobie teraz to uruchomię, to tu na dole pierwszy mój print to hello world. Tutaj są jakieś printy z dalszej części, zakomentuję to sobie, żeby, żeby nam tutaj nie zaciemniało obrazu. Jeszcze do tego sobie wrócimy. Um, jeszcze to. I widać, że to nie jest najprzyjemniejsze do pisania. System kropka out kropka println w stosunku do Pythonowego po prostu printa, czyli print jakaś tam liczba, czy to zmienna, czy możemy sobie tutaj też wprost wrzucić tekst. Dlatego IntelliJ daje nam bardzo dużo różnych skrótów ułatwiających nasze, nasze kodzenie. I jednym ze skrótów jest właśnie skrót na wpisanie tego całego system kropka out kropka println w dużo szybszy sposób. I jak to zrobić? Piszemy sobie s o u t, sout. Dajemy Enter. Wyskakuje nam to całe system kropka out kropka println i możemy tutaj sobie w nawiasie podawać na przykład stringa do wypisania. I teraz jak sobie o, o, odpalimy, to nam się pojawi hello world i pojawi nam się elo. To jest pierwsza rzecz, którą chciałem dzisiaj Wam pokazać. Druga rzecz to coś, co już też znamy z Pythona, co znamy ze Scratcha, czyli zmienne. Jeszcze raz przypomnę, że zmienne to są pojemniki na dane. Tylko jaka jest istotna różnica między Pythonem a Javą? W Pythonie nie musieliśmy mówić, jaki jest to rodzaj pojemnika, na co jest ten pojemnik. W Pythonie mogliśmy sobie zrobić coś takiego. Mogliśmy zrobić tak. Liczba równa się siedem jako tekst. Odpalamy to. Wypisuje nam się siedem. I tutaj możemy sprawdzić, jakiego typu jest dana zmienna. Bo w Pythonie też mamy typy. I mamy informację, że jest to str, czyli string, jakiś tekst. Zróbmy sobie teraz to. Liczba równa się siedem. I znowu piszemy sobie liczbę. Odpalmy to. Wypisała nam się siódemka. I znowu sprawdźmy sobie, jaki to jest typ. Odpalmy. Jest to int, czyli jest to liczba, czyli typ zmiennej liczba nam się zmienił. Nie jest to możliwe w Javie. W Javie w jaki sposób deklarujemy sobie zmienną? I tutaj od razu nadamy jej wartość. Tworząc zmienną w Javie, robimy coś takiego. Mówimy najpierw, jaki ma być jej typ. Później mówimy, jaka ma być nazwa zmiennej, a na koniec nadajemy jej wartość. I tak jak tutaj mamy int liczba równa się pięć, string, string tekst równa się imię, to wypiszemy sobie sout liczba, sout tekst. Odpalmy to sobie.
Dostajemy piątkę i dostajemy imię. Spróbujmy sobie teraz zrobić coś takiego, co zrobiliśmy w Pythonie, czyli do tej liczby pięć spróbujmy sobie wpisać tekst pięć, czyli liczba równa się cudzysłów pięć, średnik. Świeci nam się na czerwono. Dlaczego? W Javie, w IntelliJ'ce, jak sobie najedziemy, ale nie klikając, to on nam powie, jaki jest powód tego, że coś mu nie pasuje. Tutaj mamy takie podkreślenie na czerwono. Możemy mieć też takie jakby za żółte tło danego kawałka kodu, albo możemy mieć szare, napis na szaro. Będziemy sobie przez te wszystkie rzeczy przechodzić i objaśniać, o co w tym chodzi. Podkreślenie na czerwono to błąd. Nie uruchomi nam się program mając to. Jak sobie teraz bym spróbował dać run, to on mi powie tak, że jest tu jakiś błąd i się nie uruchomiło. I wyrzuciło się z błędem. Java. Incompatible types. Java lang string cannot be converted to int. O co chodzi? Najedźmy sobie tutaj. Required type int provided string. Co to oznacza? To oznacza tyle, że gościu, zdeklarowałeś sobie, że ta twoja liczba to jest int, to jest typ całkowity. A co mi tutaj chcesz wrzucić do niego? Chcesz wrzucić pięć, czy tutaj piec. Chcesz mi wrzucić tekst. Ja tego nie ogarniam. Nie da się do zmiennej typu całkowitego wrzucić tekstu, bo to nie pasuje po prostu. To jest wielka zaleta Java. Java jest silnie typowana, czyli on, Javka od razu automatycznie sprawdza nam to, czy mamy wpisany dobry typ. Tutaj jest błędny typ, więc automatycznie wyrzuci nam błąd. Usun- usunąłem to po to, żeby nam dalej, ym, dalej nam program działał. Zadanie tutaj dla Was. E, możecie sobie stworzyć zmienną typu całkowitego i nadać jej wartość dziesięć, wypisać ją na ekran, później stworzyć sobie zmienną do przechowywania tekstu, wpisać do niej swoje imię, wypisać ją na ekran, potem wypisać sobie to razem. Możemy to zrobić teraz w sumie, czyli stworzymy sobie znowu zmienną typu całkowitego, int, niech się to nazywa zmienna, równa się sześć. Czyli int to właśnie deklaracja tego, że jest to typ całkowity. Zmienna to jest nazwa naszej zmiennej. Równa się sześć to nadanie jej wartości. Teraz chcemy sobie stworzyć zmienną do przechowywania tekstu. Do przechowywania tekstu służy nam typ string. Piszemy sobie string I powiedzmy sobie, że to będzie imię, to się równa Przemek. I teraz wypiszemy sobie je na ekran, czyli sout, zmienna. Dałem teraz skrót klawiaturowy kontrol D po to, żeby zobaczyć, żeby sobie rozkopiować aktualną linijkę. I wypiszmy sobie jeszcze imię. Jak sobie teraz to odpalę, to pojawia mi się szóstka i pojawia mi się Przemek. Chciałbym teraz wypisać sobie te mm, dwie zmienne razem w ramach jednego system kropka out kropka println. Jak to zrobić? W podobny sposób jak w Pythonie, tylko w Pythonie y, robiliśmy sobie składanie stringów za pomocą przecinków. Tutaj służy do tego plus, czyli zmienna plus plus imię. No i odpalmy to sobie. Mamy sześć Przemek takie sklejone. Nie jest to najładniejsze. Chcielibyśmy to rozdzielić spacją. Jak tutaj zrobić rozdzielenie spacją? No po prostu musimy tu wrzucić spację. Jak to zrobić? No, dajemy sobie tutaj znowu plusa. Coś go boli, ale to dlatego, że nie ma nic pomiędzy tymi dwoma plusami. A my chcemy mieć pomiędzy tymi dwoma plusami spację. Tutaj mamy spację. Teraz jak to uruchomię, to dostaję już ładnie wypisane sześć spacja Przemek. Kolejną rzeczą, przez którą chciałbym przejść w ramach tej lekcji, jest um, to, do y, jakich zmiennych, jakich typów zmiennych możemy w Javie wrzucać liczby. Dlatego, że w Pythonie tego nie było widać wprost, ale tutaj mamy zdecydowanie większy podział na to, do jakiej, do jakiego typu możemy wrzucić sobie daną liczbę. I z czego wynika ten podział? Ten podział wynika z tego, ile pamięci zajmuje nam dana liczba. Nie jest to jakoś super istotne z punktu widzenia naszego takiego kursu podstawowego. To, co chciałbym, żebyście zapamiętali, to jeżeli sobie robimy zmienną, która ma przechowywać liczbę całkowitą, to robimy sobie inta. Jeżeli ma nam przechowywać zmienną, która ma przechowywać liczbę zmiennoprzecinkową, czyli taką na przykład jak trzy przecinek czternaście, to robimy sobie dubla. I teraz Czym się różnią te nasze liczby całkowite i o co w ogóle tutaj chodzi? W rzeczywistym świecie, jeżeli postawimy przed sobą em, kufel i szklankę, to będziemy wiedzieli, jaki rodzaj płynu nalać do danego pojemnika. W Javie jest podobnie, czyli w zależności od tego, jaki, jak dużą liczbę chcemy przechowywać, możemy użyć do tego innego typu zmiennej. I jak to dokładnie działa? Do bajta możemy sobie wrzucić od liczby od minus sto dwadzieścia osiem do sto dwadzieścia siedem. Do shorta od minus trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem do trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem. Dlaczego to jest takie niesymetryczne? Ano dlatego, że mamy zero po środku i to zero też ma, zajmuje swoje miejsce i dlatego ten zakres tu nie jest do ósemki, tu też nie jest do ósemki. W incie możemy przechowywać taki zakres, nie będę go już czytał, do takiego zakresu. I w longu jeszcze więcej. Domyślnie, tak jak mówimy, robimy sobie inty. I spróbujmy sobie teraz zobaczyć to w akcji, czyli robimy sobie inta liczba równa się cztery. Świeci mi się na czerwono. No ciekawe dlaczego, zobaczmy. Variable liczba is already defined in the scope. Oznacza to tyle, że już gdzieś zadeklarowałem zmienną liczba. Mam dwie możliwości na rozwiązanie tego. Pierwsza możliwość, idę sobie do góry, wykomentowywuję sobie to. Ale pojawia mi się tu kolejny problem. No to wykomentowuję sobie to. Nie mam już tutaj błędu teraz. Drugi sposób na rozwiązanie tego problemu, cofnijmy sobie te dwie, dwie rzeczy. Mamy takie. Int liczba równa się pięć, ok. Tutaj mamy problem, ale my nie musimy od nowa tworzyć tej zmiennej. Możemy użyć już istniejącej, więc jeżeli wywalę to, to mamy wszystko ok. Czyli liczba równa się cztery. I teraz co? Liczba równa się cztery, wypisujemy sobie. Ja nie to chciałem. No i wypisała nam się ta czwórka. Teraz robimy sobie bajta i robimy sobie jeszcze jednego inta i też sobie to wypisujemy. Mamy typ byte, nazwa bajcik równa się jeden, typ int, nazwa integerek równa się jeden. Wypiszmy sobie to również. No i wypisała mi się, wypisała mi się ta czwórka tutaj i te dwie jedynki stąd.
Wpiszmy sobie teraz do bajcika i do integerka sto dwadzieścia dziewięć. Zobaczmy, co się stanie. Podkreśliło mi się od razu bajcik na sto dwadzieścia dziewięć. Najadę sobie na to, zobaczmy, co się dzieje tutaj. Required type byte provided int. Co to oznacza? No oznacza to tyle, że w liczba, którą podałem po prawej, sto dwadzieścia dziewięć, nie mieści się już w zakresie bajta. Bo popatrzmy sobie tutaj powyżej, byte dochodzi nam do stu dwudziestu siedmiu. Jeżeli podałbym mu tutaj siedem, to jest to dla niego ok. Ale w momencie, jak mam tutaj dziewięć, to mówi, że dostarczyłem yy, inta, dlatego że to przekracza jego zakres. Zostawimy tu dziewięć, zakomentujmy to. Teraz robimy sobie zmienne typu mm, zmienne przechowujące wartości zmiennoprzecinkowe, czyli liczby z przecinkiem. jeden przecinek coś tam, dwa przecinek dwa, trzy przecinek czternaście. I ponownie. Float, floatik równa się zero kropka jeden dwa trzy f. Dlatego f trzeba tutaj wpisać, że bez tego byłoby to interpretowane jako double. Jak sobie tutaj najadę, to mówi mi required type float, provided double. Jak to zmienić? No, można właśnie dopisać f. No więc deklaruję sobie dwie zmienne zmiennoprzecinkowe. Typ float, nazwa floatik równe zero kropka jeden dwa trzy. Typ double, nazwa doublik zero kropka jeden dwa trzy. No i wypiszmy to sobie. W obu przypadkach mam zero kropka jeden dwa trzy. Jest ok. Zróbmy sobie teraz coś takiego, że mamy zero kropka jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć. I tu mamy to f, a tutaj przez to, że jest to double, tego f, y, f nie mamy. Mamy te nasze zmienne, e, floatik i doublik. Do floatika wpisujemy sobie zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. F dajemy, żeby był float. Do doublika wpisujemy sobie zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak samo. Jak sobie to odpalę, to dostaję. Lubię placki, w których mamy floatik z wartością zero kropka jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem dziewięć.
Czyli tutaj zamiast ósemki mamy dziewiątkę. Nie będziemy tutaj wchodzić w teorię liczb zmiennoprzecinkowych. Chodzi tutaj tylko o to, żeby zobaczyć, że we floacie możemy przechowywać mniej niż w double'u. W double'u mamy, tutaj mamy napisane i czereśnie i mamy zero kropka jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć. Wszystko jest ok. Generalnie nie w ten sposób byśmy chcieli obsługiwać pieniądze. Widać, że mamy tutaj pewien zakres i może nam się to poprzesuwać, pomotać. Dlaczego tak się dzieje? Jedno to jest właśnie to, yy, ta teoria, w którą nie będziemy wnikać. Drugie to coś, co może być troszeczkę zaskakujące, czyli jaka jest wartość takiego wyrażenia. dwa minus jeden kropka jeden. Jak to sobie uruchomimy, to dostajemy tutaj taką dziwaczną wartość. zero kropka osiem dziewięć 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 dziewięć. Dlaczego? Ano dlatego, że komputery nie operują w systemie dziesiętnym, tylko operują w systemie dwójkowym. Więc tutaj mamy najbliższe zaokrąglenie tej naszej wartości zero przecinek dziewięć w systemie dwójkowym. I teraz, jakiego to jest typu? Jak to sobie możemy zrobić? No, możemy to zrobić tak. Zaznaczamy, dajemy Alt Control V. Wyciąga nam się zmienna z tego. Jaki typ nam się wyciągnął? Wyciągnął nam się typ double. Czyli tutaj mamy maksymalny zakres double'a. Tak jak mówię, nie będziemy wchodzić wielce w teorię, dlaczego tutaj jest taka konkretna liczba. Jest to bardziej matematyka. Dla nas nie jest to aż takie istotne. I tak przeważnie nie idziemy aż w takie duże zakresy tych liczb zmiennoprzecinkowych. Co dalej? Chcemy, żeby te nasze zmienne, to jest bardzo ważne, miały sensowne nazwy. Czyli jeżeli robię sobie zmienną, która ma przechowywać numer dnia, to mogę ją nazwać na przykład dzień, ale nie nazywajmy jej D ani C. W szczególnych przypadkach można to robić, ale będziemy o nich rozmawiać kiedy indziej. Generalnie zmienne powinny mieć dobrze opisujące nazwy, czyli patrząc na zmienną, nie chcemy się zastanawiać nad tym, co tak naprawdę w niej siedzi. Powinniśmy to wiedzieć na pierwszy rzut oka. Jak teraz sobie robię stringa miesiąc i mam tam maja czy maj, to też od razu wiadomo, że tam będzie siedział miesiąc. I mamy int rok równy dwa tysiące dwadzieścia dwa. Czyli też od razu wiemy, co tam w środku będzie się działo. Teraz jak sobie to wypiszę, To dostanę coś takiego. Dziś jest trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No może trochę niepoprawnie, ale wtedy e, robiłem tą lekcję i e, takiego printa zrobiłem. Najważniejsze do zapamiętania z tej lekcji. W Javie każda zmienna ma typ. I ten typ jest niezmienialny. Nie da się zrobić czegoś takiego, że nasza zmienna dzień przyjmie teraz wartość środa. Nie da się tak. Od razu nam raportuje tutaj błąd. Required type int, provided string. I to będzie tyle odnośnie tej lekcji. Jakie jest zadanie tutaj? W zadaniu należy stworzyć sobie trzy zmienne do przechowywania liczb całkowitych, nadać im wartości pięć, dziesięć, piętnaście, wypisać je na ekran. Drugie zadanie. Stworzyć dwie zmienne do przechowywania tekstu, zapisać do nich swoje imię i nazwisko. Trzecie. Stworzyć dwie zmienne do przechowywania wartości, wartości pi. Jedna typu float, druga typu double. Uzupełnić je do maksymalnej możliwej precyzji i wyświetlić je na ekranie. I to tyle w ramach tej lekcji.